Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie moi drodzy. Witam Was ponownie bardzo serdecznie i pozdrawiam. Piotr Krenig ponownie, bo wczoraj w piątek nadawałem do Was tak, żeby dać Wam trochę do pomyślenia na weekend, ale jakoś nie mogę Was przestać nękać tymi moimi live'ami. Wierzę, że w dobrym tego słowa znaczeniu. I wierzę, że będziecie mi tutaj nie tylko z życzliwością kibicowali, ale również zechcecie czerpać z tego, czym się dzielę, a pewnie daję Wam do myślenia, jeżeli ktoś w ogóle się przez chwilę scrollując Facebook zatrzyma nad tym, co napisałem. I ta treść, którą zawarłem w tytule, jak widzicie, ostatnio wielowątkowo staram się z Wami podzielić różnymi rzeczami, które tłoczą się w mojej głowie i chciałyby do Was przyjść, więc moi drodzy, nie chcę dać Wam spokoju na weekend, podzielę się z Wami, korzystając z tego, że jestem w takim przepięknym miejscu, miejscu, które budzi moje wspomnienia, ale jednocześnie też wierzę, że te wspomnienia będą dla Was podstawą do czegoś bardzo interesującego, czym właśnie chcę się z Wami podzielić. A gdzie jestem? No jestem tutaj nad meandrami Warty pod Poznaniem, w drodze do takiej miejscowości, która nazywa się Mosina. O Mosinie mówiłem już kilkukrotnie, tak w kontekście owoców edukacji, owoców rozwoju, o czym chcę też Wam kilka zdań powiedzieć. Pewnie też jesteście co niektórzy zaskoczeni, że się tutaj na rowerze Wam prezentuję, w kasku rowerowym, a nie na tle książek albo sali konferencyjnej. Oczywiście pozdrawiam naczelnego rowerzystę marketingu sieciowego Macieja Maciejewskiego, tak, jak zechcecie go tam gdzieś w moim imieniu pozdrowić, będzie mi bardzo miło. Ale zawsze jest, moi drodzy, tak i kiedy mieszkałem w Żywcu przez 2 lata, to kiedy chodziłem po górach, zawsze to obcowanie z naturą wywoływało natłok myśli i takie pragnienie podzielenia się tym, co w tych myślach się kłębi, a tutaj korzystając z tego, że trochę sobie w kość na rowerze dałem i też obcując z przyrodą, takie myśli zaczęły się pojawiać, to doszedłem do wniosku, że skoro jest wartość, to trzeba tę wartość wyjąć, nie zostawiać dla siebie, tylko się właśnie tą wartością z Wami podzielić. Oczywiście zanim przejdę, to Was jak zwykle uprzejmie poproszę, żebyście zechcieli dać znak życia, żebyście zechcieli podzielić się jakimś komentarzem albo udostępnić to, czym się z Wami dzielę. Więc moi drodzy, skąd ten wstęp taki poetycki, tak, pożółkłe liście szeleszczą, drzew szpaler ciągnie się niemy, a my przez życia wertepy wędrujemy, wciąż wędrujemy. Stara piosenka, śpiewałem ją tu niedaleko, prowadząc rajdy harcerskie jakieś 40 lat temu.
przy różnych okazjach, różnych ogniskach, ale jak najbardziej aktualna. I tak jadąc tutaj nad tą rzeką, moi drodzy, słysząc gdzieś tam z daleka, kilka kilometrów dalej ryk motocykli, dochodzę do wniosku, że nie tylko świat się zmienił, ale że z jednej strony świat się zmienił, ale z drugiej strony takie miejsca jak te pozostały niewzruszone na to tempo świata. Tu się nic nie zmieniło i to, co w tym literackim tekście piosenki jest zawarte, chyba nic nie straciło ze swojej aktualności. Tak, drzew szpaler ciągnie się niemy, a my przez życia wertepy wędrujemy, wciąż wędrujemy. No tak jest, moi drodzy, nie zmienimy tego, wędrujemy, wędrujemy, lata mijają. Pytanie, czy stajemy się mądrzejsi, czy nie stajemy się mądrzejsi. I tak przy okazji dzisiaj słuchałem bardzo ciekawej wypowiedzi, kiedy jeden z znanych inwestorów powiedział, że nastały takie czasy, kiedy biedni stają się biedniejsi, a głupi stają się głupsi. To nie moje słowa, cytat kogoś, kogo dzisiaj usłyszałem. Więc, moi drodzy, coś w tym jest. Świat biegnie do przodu, jedni stoją w miejscu, inni idą do przodu. Ale tak czy siak, tak, to wertepów pełne życie każdego z nas dotyka. Dlaczego chciałem Wam powiedzieć, to druga część tytułu, o tym, co znaczy inwestowanie, o jakie są owoce inwestowania i jak to jest właśnie na tej osi czasu i dlaczego mówię o wysypie spotkań po latach. Więc moi drodzy, tak się akurat składa, że w ciągu ostatnich 2 dni miałem kilka niezwykłych zdarzeń, którymi chcę się z Wami podzielić, które dowodzą tego, o czym często mówię. Że warto inwestować, warto inwestować w siebie i oczywiście dla zwolenników marketingu sieciowego też coś bardzo pozytywnego będzie. A dlaczego przywołałem na początku mojej wypowiedzi Mosinę? Bo kiedyś już opowiadałem o moim partnerze biznesowym, miał na imię Benedykt, to było wiele, wiele lat temu, który zajął się współpracą w ramach marketingu sieciowego. Ze mną zaczął współpracować wiele, wiele lat temu, to była chyba druga połowa lat 90., ale nie z intencją taką, żeby w tym marketingu sieciowym zrobić karierę, tylko żeby zarobić pieniądze, a ponieważ był świeżo po studiach stomatologicznych, żeby otworzyć swoją przychodnię stomatologiczną. Pracował bardzo, bardzo ciężko, naprawdę bardzo, bardzo ciężko, bardzo rozwijał swój biznes, on się skupiał przede wszystkim na sprzedaży. No i po kilku latach odszedł z branży, w której działaliśmy wspólnie, otworzył swoją przychodnię razem z żoną, jego żona też była stomatologiem. I moi drodzy, dzisiaj w Mosinie, taka znana podpoznańska miejscowość, największa przychodnia wielogabinetowa lekarzy wielu specjalistów właśnie do Benka należy. Mamy z sobą dobrą relację, dobry kontakt, nawet korzystałem z usług jednego z zatrudnianych swego czasu przez niego stomatologów. I moi drodzy, to jest taki żywy dowód na to, że w życiu zostawiamy ślad, tak? Zostawiamy ślad w ludziach. Jeżeli jest to ślad pozytywny, jeżeli jest to jakiś ślad, który tych ludzi inspiruje, wspiera, to po latach mogą być takie niezwykle wartościowe owoce. Ale to tylko jedno ze spotkań. Drugie spotkanie zdarzyło mi się wczoraj, właściwie dwa zdarzyły się wczoraj, jedno internetowo. Otóż ekipa z branży, z której wyrosłem, jest w tej chwili na jakiejś wycieczce do Singapuru, tak, pozdrawiam w ogóle wszystkich kolegów i koleżanki z Prudentiala. No i Mariusz, tak, nie będę przywoływał nazwisk, bo nie mam na to oficjalnej zgody, pisze do mnie, czy wiesz, czy zgadniesz, z kim jestem w pokoju? No ja tak się zastanawiam, nie, wielki znak zapytania. A on mi przysyła zdjęcie mojego najlepszego współpracownika z roku 93 i 94. Tak, taka odległa historia Przemka, który jest cały czas na polu bitwy, tak, i tak prawdę mówiąc to trochę przeczy temu, co sam zresztą powiedziałem, że jestem jedynym albo jednym z nielicznych, którzy pozostali z dawnych czasów, no w marketingu sieciowym i w orędowaniu o marketingu sieciowym tak, ale to takie niezwykle, niezwykłe, miłe dla mnie zdarzenie, bo nie mieliśmy ze sobą wiele lat kontaktu, a się okazuje, że ten Przemek jest cały czas w wirze walki, cały czas działa i mnie to napawa wielką radością, bo przypominam sobie, jak tutaj niedaleko właśnie też nad Wartą robiliśmy jakiś, pamiętam, biwak networkowy, tak, ze śpiewaniem przy ognisku, tak, i to taki kolejny miły sygnał. No i wreszcie trzecie spotkanie, które wczoraj miało miejsce wieczorem, już po tym live'ie, którego do Was nagrałem z takiej przepięknej kawiarni poznańskiego Sheratona. I <laughs> tak dla kontrastu, nomen omen, niezwykłego kontrastu, to trzecie spotkanie zdarzyło mi się w kościele, gdzie byłem wieczorową porą i za mną siedział gość ze swoją rodziną i w pewnym momencie szturcha mnie w ramię i pyta mi się, czy pan ma na imię Piotr? Ja się odwracam do niego, szepczę tak. A on do mnie mówi, a ja jestem Krzysztof i wymienia swoje nazwisko. I nagle eureka, otwierają mi się oczy, bo to Krzysztof również z mojej firmy networkowej, który uczestniczył wiele dziesiąt razy w seminariach biznesowych, które prowadziłem. I do mnie mówi ciekawą rzecz, mówi: słuchaj Piotr, ja jestem w tej chwili bardzo znanym inwestorem w nieruchomości, mam wiele milionów, tak później już rozgorzała rozmowa, wiele milionów aktywów, cała moja rodzina to rentierzy i bardzo wiele, bardzo wiele zawdzięczam temu, że uczestniczyłem wtedy w szkoleniach, które prowadziłeś. Cały czas oglądamy twoje webinary, korzystamy z tego. I moi drodzy, w tym miejscu zrobię taką stop klatkę.
Pewnie się domyślacie, jaką wielką radością mnie napawa tego typu wypowiedź. Pewnie domyślacie się, jaką radością napawają mnie te spotkania po latach, ale jednocześnie z tego płynie też pewien wniosek, którym chcę się z wami podzielić. Ja o tym wielokrotnie mówię, że uważam, iż marketing sieciowy jest formą biznesu, która jest niezwykle prorozwojowa. I mówię wam o tym, co sam usłyszałem 26 lat temu, kiedy jeszcze zadawałem sobie pytania, czy ja w tej branży w ogóle będę działał. Kiedy ktoś mi powiedział, nieżyjący już świętej pamięci Marek Kapczyński, że pamiętaj, to czego się w tym biznesie nauczysz, tego ci nikt nie zabierze i będziesz mógł to wykorzystać w dowolnym biznesie, którego się podejmiesz. I moi drodzy, ja w marketingu sieciowym zostałem 26 lat, ale ci ludzie, których teraz tutaj przywołałem, nie zostali. Natomiast otwarcie mówią, że czerpali z tego, czego doświadczyli, czego się nauczyli, z tego, co częściowo wspólnie robiliśmy, a tego częściowo, czym ja się dzieliłem. I moi drodzy, chcę was w tym miejscu zachęcić, bardzo zaapelować do tego, żebyście nie stawali w miejscu. Tu znowu przywołam tego inwestora, którego dzisiaj słuchałem rano, który mówi, że biedni stają się biedniejsi, głupsi stają się głupsi. To może dość brutalne powiedzenie, ale oddające pewnie pewien sens tej rzeczywistości, która ma miejsce, tak? A przecież slogan mówi, wczoraj też go przywoływałem, jak ktoś stanie, to tak jakby się cofał. Więc moi drodzy, korzystajcie ze wszelkich sposobności, aby się rozwijać, bo owoce waszego rozwoju mogą przyjść po latach. I tak jak ten cytat piosenki mówi, życia wertepy, o życia wertepach, jak przez które wędrujemy, to moi drodzy, jest zawsze tak, że te wertepy, one potrafią cię ubogacić. Kiedy jedziesz drogą prostą, na której nie ma żadnych przeszkód, to może być tak, że owszem, będziesz się, jak to się ładnie nazywa, cieszyć życiem, ale skutek tego niekoniecznie będzie taki, jaki byś chciał, bo po latach dostrzeżesz, że się nie rozwinąłeś. Po latach może być tak, że owszem, to życie może i było słodkie, ale nie wniosło wartości do życia innych ludzi. Ja mam takie poczucie i taki element mojej misji, mojego pragnienia, w którym się umacniam po takich trzech spotkaniach, jakie miałem w ciągu ostatnich 2 dni, że mogę wnieść wartość do życia wielu ludzi. Napawa mnie radością to, jak komentujecie i seminaria budowy biznesu, i MPR-y, i różne rzeczy, które robię, którymi się dzielę. I moi drodzy, żebym sobie nie wnosił, bo po co to robię? No, mój czas kiedyś też przeminie, no może jeszcze wiele, daj Boże, lat, ale kiedyś wy przejmiecie tę pałeczkę i wasze zadanie i wasz obowiązek to jest też dzielić się z innymi. Ja mam 55 lat, docieram do części z was, pewnie do części nie docieram, chociażby przez różnicę pokoleń, ale jeżeli ty masz dzisiaj 27 lat, no to pewnie będziesz docierać do 20-latków. No wierzę, że też do 20-latków docieram.
Ale pamiętaj o tym, że twoim zadaniem nie jest konsumpcja i cieszenie się życiem li tylko, ale dawanie dobrego przykładu, dawanie świadectwa. Może być tak, że to do ciebie wróci po wielu latach, właśnie poprzez takie spotkanie, tak? Kiedy ktoś ci powie, że słuchaj, ja dzięki twoim szkoleniom jestem dzisiaj inwestorem, jestem dzisiaj rentierem, cała rodzina moja jest inwestorami, jest rentierami, albo ktoś ci po prostu będzie z życzliwością przesyłał pozdrowienia z Singapuru i miłe wspomnienia, albo po prostu ktoś, kto ma biznes, który zawdzięcza szansie, jaką mu otworzyłeś, będzie kiedyś mówił dobrze na twój temat. I wiecie, jak to wiele sloganów na ten temat mówi, nie zabierzesz do grobu tego majątku, który wypracowałaś czy wypracowałeś, ale ważne jest pewnie to, jak ludzie będą ciebie wspominali, co dobrego będą na twój temat mówili. I ta pamięć o tobie jest często tą główną wartością, jaką wnosisz na ten świat. Goła przyszłaś, goły przyszedłeś, goły odejdziesz. No taka jest brutalna prawda, choćbyśmy nie wiem co na ten temat sądzili, nie będzie miało znaczenia, jak drogą bryką jeździłeś, czy w jakiej chałupie mieszkałeś, jakie piękne kraje widziałeś, tak? Znaczenie będzie miało to, co dobrego zostawiłeś w sercach ludzi, jak zmieniłeś życie ludzi. I im więcej ludzi odbierze twój pozytywny wpływ, tym więcej korzyści summa summarum dla ciebie, tak, dla świata i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, pozdrawiam was serdecznie, bo kawał drogi jeszcze przede mną. Zachęcam was do tego, żebyście robili dobre rzeczy, żebyście się rozwijali, uczyli, korzystali z tego, co uznajecie, że jest wartościowe. Jeżeli uznacie, że to, czym ja się dzielę, jest też wartościowe, to oczywiście was zapraszam na wszelkie rzeczy, które czynię. Już nie będę tego wymieniał. Polubcie chociażby ten fanpage Piotr Krenig o przedsiębiorczości, biznesie i rozwoju i dopiszcie się do grupy Piotr Krenig o marketingu i biznesie i rozwoju i nie bądźcie egoistami. Udostępnijcie czasami jakiś live, jeśli uznajecie za wartościowy innym. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Piotr Krenig z trasy nad Wartą. Jadę dalej. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.